Jeżeli zdecydowaliśmy się w zeszłym roku na zimowanie pelargonii i chcemy, żeby bujnie kwitły w maju, to już w lutym możemy zacząć je wybudzać. Jak to zrobić i jakie prace przy pelargoniach czekają nas w pierwszej kolejności? O tym będzie ten film z cyklu Balkony i Tarasy. Zapraszam! Pelargonie, bez względu na to, czy były kupione, czy własnoręcznie wysiane, można przezimować do kolejnego sezonu. I to nie jeden raz, ale wiele razy. Dzięki temu rośliny te mogą nam towarzyszyć przez wiele lat. Zimujemy je najlepiej w miejscu jasnym i chłodnym, o temperaturze około pięciu do dziesięciu stopni Celsjusza, ale przetrwają też w miejscu ciepłym i jasnym, jakim są nasze domowe parapety, jak również w miejscu zimnym i ciemnym, jakim są na przykład garaże. Ważne, żeby temperatura nie spadała poniżej zera, ponieważ tego pelargonie nie przetrwają. Sposób ich wybudzania zależy w dużej mierze właśnie od sposobu przechowywania. Pelargonie zimowane w ciepłych domach i mieszkaniach wybudzą się praktycznie same, wraz z wydłużającym się dniem. My musimy jedynie zwiększyć wtedy częstotliwość nawadniania i ewentualnie przyciąć w okolicach marca nadmiernie wybiegnięte zimą pędy. Więcej pracy będą mieć osoby, które tak jak ja przechowywały pelargonie w chłodnym i na dodatek jeszcze dość ciemnym miejscu. U mnie był to garaż, wprawdzie z oknami, ale niewielkimi. Do niektórych roślin w ogóle nie dochodziło światło. Z tego też powodu wybudzanie moich pelargonii przeprowadzam nieco wcześniej. Jeżeli przechowujemy okazy w idealnych warunkach, w chłodnym i jasnym pomieszczeniu, możemy je zacząć wybudzać później, na początku lub nawet na końcu marca. W prawie idealnych warunkach, bo na garażowym parapecie, bezpośrednio przy oknie, były ustawione te rośliny. Teraz wystarczy je jedynie nieco oczyścić i gotowe. Bo pierwszym zadaniem, jakie czeka nas po przeniesieniu pelargonii z miejsca zimowania do domu, jest ich dokładne oczyszczenie. Usuwamy wszystkie zwiędnięte czy zasuszone kwiatostany i liście, usuwamy też takie, na których widać ślady chorób. Sprawdzamy też, czy nie widać oznak żerowania szkodników. Jeżeli zauważymy na przykład mszyce lub inne owady, należy roślinę dokładnie z nich oczyścić i ustawić w miejscu odosobnionym od pozostałych roślin w domu, przeprowadzić im kwarantannę połączoną z leczeniem wybranym domowym sposobem lub wybranym środkiem ochrony roślin. Pelargonii, które mają ciemnozielone przyrosty i zwarty pokrój, nie musimy nawet zbytnio przycinać. Teraz ustawione w cieple, regularnie podlewane i potem nawożone, obudzą się z zimowego snu.
Nieco inaczej postępujemy z roślinami, które miały ciemno. One mogły nawet stracić wszystkie liście, tak jak w przypadku tego okazu. Ale to wcale nie znaczy, że taka pelargonia jest do wyrzucenia. Dopóki widać zawiązujące się nowe przyrosty, a także to, że po przycięciu łodyga wewnątrz jest pełna i żywa, a nie uschnięta, możemy liczyć latem na piękne kwitnienie. Taką pelargonię warto jednak nieco przyciąć. W ten sposób później się zagęści. Ta moja sadzonka jest ze mną już trzeci rok. A to na przykład pelargonia zakupiona w zeszłym roku. To odmiana łącząca w sobie cechy pelargonii rabatowej i bluszczolistnej. Mogłoby się wydawać, że jest uschnięta, ale zielone pędy świadczą o tym, że jest tylko uśpiona. Należy ją więc oczyścić i przyciąć, wyciąć wszystkie uschnięte pędy i skrócić nieco te zielone. Potem pokrój można jeszcze skorygować kolejnym cięciem, gdy już pojawią się nowe przyrosty. Aby uzyskać zwarte egzemplarze zimowanych pelargonii, ich przycięcie jest zazwyczaj konieczne. Najczęściej robi się to nad trzecim, piątym pąkiem, ale warto zawsze przyjrzeć się roślinie, sprawdzić, które gałęzie są uschnięte, gdzie widać pojawiające się młode liście. Zawsze należy usunąć wszystkie zaschnięte liście i martwe fragmenty bylin. A to sadzonki pobrane w zeszłym roku, które pięknie się ukorzeniły, ale pozostawione w ciemnym miejscu wypuściły bardzo wybujałe i blade przyrosty. Z nich nic ładnego już nie wyrośnie, zatem możemy je zupełnie usunąć. Pozostaną wtedy pojedyncze gołe pędy, ale to nic nie szkodzi. Po przesadzeniu i przy dalszej pielęgnacji w ciepłym i jasnym miejscu już niedługo wypuszczą po kilka nowych przyrostów na każdej takiej roślinie. Ja swoich pelargonii nie przesadzam przed zimą, robię to zazwyczaj dopiero w maju, kiedy tworzę już z nich docelowe kompozycje tarasowe. Wyjątkiem są właśnie sadzonki, które zdążą się jeszcze do tego czasu lepiej ukorzenić i rozrosnąć. Pelargonie możemy sadzić w ziemi uniwersalnej lub w podłożu do pelargonii czy roślin kwitnących. Ważne, żeby było ono dość żyzne i przepuszczalne. Jeżeli wybudzając pelargonie chcemy je od razu przesadzić do nowej doniczki, nic nie stoi na przeszkodzie. Wtedy wstrzymujemy się z nawożeniem przez następne mniej więcej cztery tygodnie. Jeżeli rezygnujemy z przesadzania, możemy zacząć nawozić nasze rośliny nieco wcześniej, na przykład po około dwóch tygodniach. Zimować możemy też pelargonie bluszczolistne przewieszające się. Najprostsza zasada mówi, że wybudzając je, skracamy je mniej więcej o dwie trzecie. Ale zawsze warto być czujnym, przyjrzeć się roślinie, zobaczyć, gdzie pojawiają się nowe przyrosty i uwzględnić to podczas przycinania. Tak odmłodzone okazy, podlane i postawione w jasnym, ciepłym miejscu, będą miały mnóstwo energii do ponownego wzrostu.
Generalnie wybudzając pelargonie z zimowego snu, najlepiej byłoby zwiększać temperaturę w ich otoczeniu stopniowo, na przykład codziennie o jeden stopień lub dwa. Trudno jednak o taką precyzję uprawiając je w domowych warunkach. Mając jedną lub kilka niewielkich roślin oraz czas i chęci, możemy je przynosić do ciepłego mieszkania na początku na godzinę lub dwie, stopniowo wydłużając ten czas, tak samo jak w przypadku wiosennego hartowania rozsad, z tym tylko, że na odwrót. Ja jednak mam sporo zimowanych pelargonii, więc przenoszę je wszystkie do domu za jednym razem, za to mocniej je przycinam. Będą miały wystarczająco dużo czasu, żeby się rozrosnąć. Od tego momentu należy już pamiętać o systematycznym podlewaniu i późniejszym dokarmianiu. Wszystko jednak należy robić stopniowo i na początku delikatnie. Po wykonaniu wszystkich tych zabiegów nie pozostaje nic innego jak czekać na nowe, zdrowe przyrosty, które będą także idealne do pozyskania nowych sadzonek i tym samym nowych roślin. Życzę pięknie kwitnących pelargonii i zapraszam do oglądania kolejnych filmów na kanale Ogród na co dzień.